Tak bardzo sucho, że bez wody niestety wszystko leży zwiędnięte. Nie podlewam ich rano, co niektórzy uważają, że jest bardziej korzystne niż podlewanie wieczorem, z racji tego, że rano szybciej rośliny obsychają. Ja akurat staram się podlewać wodą odstaną, którą mam wlaną do beczek, do wanny i stąd zaczerpnę zawsze w konewkę i podlewam pod roślinę. Nie po wierzchu, tylko pod rośliną, żeby jak najniżej po prostu, żeby ta woda nie była, nie pryskała po liściach. <sighs> Tak to wygląda. Niestety to jest jedna wielka tragedia w tym roku. Jak na tą porę ogórki są, no, nie za fajne. One powinny się już praktycznie pokładać. U mnie dopiero, dopiero zaczęły rosnąć od jakiegoś trzech, czterech dni. Jak zaczęłam je podlewać, dopiero widzę, że ruszyły z miejsca, że są przyrosty. I tak to właśnie wygląda. Tutaj proszę bardzo, sałata rzymska. Byłam pewna, że nie urośnie, ale jednak jest, jest. Wykiełkowałam. Na pierwszym, pierwszy raz, gdy zobaczyłam, że kiełkuje, byłam pewna, że to jest zupełnie inna odmiana sałaty, że to nie jest sałata rzymska, a sałata lodowa. Czy, czyli jakaś tam z odmian sałat kruchych, wiążących główki. A tu takie miłe zaskoczenie, że to jednak jest sałata rzymska. Cieszy mnie to niezmiernie, bo bardzo byłam ciekawa, jak ona będzie rosła i jak ona sobie będzie radzić w takim skwarze. Ale widzę, że radzi sobie nie najgorzej. A to, kochani, to, kochani, jest zeszłoroczne odbicie od pniaka. Proszę, zobaczcie. To jest pniak ściętego w zeszłym roku, ściętej w zeszłym roku brukselki. Tak, to była brukselka. I tak jak widać, ta brukselka odbiła, wypuściła dwie łodygi, tu trzecia taka mizerna, to nic z niej nie będzie. Ale na tych dwóch, które tu zostawiłam, jestem święcie przekonana, że doczekam się owoców.
Będą piękne małe brukseleczki na jesień, co mnie cieszy. Tam jest podobna sytuacja. Nie wiem, jak to widać, ale powinno być w miarę dobrze. Bardzo cierpi niestety moja maga. W tym roku jest, lubczyk jest fatalny. Zresztą co roku mam kiepskie, w tym roku jest tragiczny. Brzoskwinia odbiła. Niestety obawiam się, że nic z niej nie będzie. Obsychają jej gałązki, co świadczy o chorobie, tej samej chorobie, która jest na wiśni. W jednym z filmów jest, jest opisana ta choroba. To samo dzieje się niestety z brzoskwiniami, ze śliwkami. Nie, niezbyt to jest fajne. Moje nagietki zaczynają wreszcie kwitnąć. Super. Piękne nagieteczki. Uwielbiam nagietki. Kiedyś, kiedyś te kwiatki były takie przeze mnie traktowane trochę po macoszemu. Teraz uważam, że są jednymi z lepszych roślin w ogrodzie. Nie trzeba ich sadzić, nie trzeba ich siać, same się wysiewają. Raz wprowadzone, wystarczy ominąć jakąś roślinę i mamy ją cały czas. A tu małe niebieskie, śliczne, piękniutkie, piękniutkie, piękniutkie facelie. Zawsze byłam ciekawa, jak wygląda facelia. Widziałam kiedyś takie piękne, piękne pole obsiane facelią. Ten kolor był normalnie po-, powalający. Ale jak zobaczyłam to dzisiaj, że tu kilka tych roślinek mi zakwitło, takich malutkich, niepozornych, z takimi pięknymi, wielkimi kwiatuszkami, no jestem zachwycona, powiem Wam. Super. W tym roku na pewno będę miała kiepskie zbiory cebuli. Cebula bardzo schnie. Podejrzewam, że to też jest wina suszy. Niestety susza jest straszna. Susza jest okropna.
Co niektóre rządeczki też podlałam troszkę, troszkę, aby złapały chociaż minimalnie rosę. Ale wiem, że to i tak jest kropla w morzu potrzeb. Raczej nic to nie da i nic to nie pomoże. Ale też nie zaszkodzi. Z buraczków, z tego rządka, który jest tu, musicie wiedzieć, że wczoraj jadłam zupkę pyszną. Cieszy mnie to bardzo. Groszek piękny, wysoki już. Zaczął rosnąć praktycznie w oczach i od momentu, kiedy zaczął kwitnąć, niespełna tydzień, przyrósł jakieś pół metra. Normalnie szok. Dosłownie szok. Truskaweczki zbierane oczywiście na bieżąco. Także cieszy mnie to niezmiernie. Owocują ślicznie. Dalej fasola pięknie wykiełkowana, pięknie wyrośnięta i potrzebuje już podpor. Okazało się, że niektóre fasole, które posadziłam w rządkach, też są tyczkowe, więc tam już kilka tyczek, nie widać tego zbyt dobrze w oddali, postawiłam. Natomiast tu jeszcze bliżej też kilka tyczek trzeba będzie umieścić. Jedynie przerażają mnie na gruncie papryki. Czy coś z nich będzie, nie wiem. Zobaczę. Pożyjemy, zobaczymy. Może akurat. A to taki okazik ogórecznika. Zaczyna też już powolutku, powolutku będzie kwit. Zbiera się pięknie. O, tu ktoś mi coś mi złamało. Brakło podpory dobrej. I niestety wygięło się. Także kochani, tak to wygląda. Troszkę już się robi ciemno. Księżyc na niebie, nie wiem, czy go uchwycę. O, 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 jest w centrum, jest. Piękny księżyc. Komary zaczynają gryźć, więc nie przedłużam, bo mnie zjedzą razem z myszkami, których tu jest pełno, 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 pełno. Coraz bardziej się pchają wszędzie, gdzie się da.
Także moi drodzy, życzę udanego weekendu. Mam nadzieję, że no jeszcze tylko niedziela, ale to zawsze niedziela. Niedziela, trzeba odpocząć albo popracować, zależy co kto lubi. Także kochani, miłego weekendu, udanego całego tygodnia. No i czekamy na deszcze, na południu już pada, ale niestety Pomorze Zachodnie, jak to zwykle bywa. Deszczu ni widu, ni słychu. Do usłyszenia i zobaczenia następnym razem.